Cześć, witajcie serdecznie. Jedziemy właśnie nad morze i korzystając z tego, że przejeżdżamy niedaleko Malborka, zatrzymaliśmy się, aby zwiedzić największy zamek krzyżacki właśnie w Malborku. Jeżeli chcecie zobaczyć z nami ten zamek, bądźcie z nami w dzisiejszym odcinku. No to lecimy!
Zapraszamy.
Kupiliśmy bilety do Muzeum Zamkowe w Malborku. Dzisiaj jest bilet wstępu darmowy. Mamy poniedziałek. Zapłaciliśmy piętnaście złotych takiej obowiązkowej zapłaty za słuchaweczki, które są takim audioprzewodnikiem i będą nam mówiły najciekawsze rzeczy, które tutaj na zamku w Malborku się znajdują.
W tej chwili nogi z trupami nieczynne, gdzieś znajdziemy jakieś zdjęcie śmietników, jakiś pomóc naukowo znajdziemy, bo jest
I tutaj teraz, gdzie pokazuję palcem, yy, mamy posąg malborskiej Madonny, który powstał około tysiąc trzysta czterdziestego roku. Powiedzcie, jakie on wtedy musiał robić wrażenie na ludziach, którzy mieszkali w lepiankach, jak teraz my przyjeżdżamy w dzisiejszych czasach i robi na nas olbrzymie wrażenie. Naprawdę piękna, piękna, piękne odwzorowanie Matki Boskiej. Idziemy tak sobie, zmierzając do wejścia na terytorium zamku i powiem szczerze, że robi to wielkie wrażenie na y, pierwszy rzut oka. Jest to, jest to bardzo duży kompleks. Kompleks składa się jakby z trzech części, czyli zamku wysokiego, średniego i niskiego. Zobaczymy, jak tutaj audioprzewodnik nam powie, w którą stronę mamy iść. Jest on po G P S-ie, więc idąc wie, gdzie jesteśmy i może nam wskazać dalszą drogę. Idąc widzimy teraz taką piękną drewnianą kładkę, którą zaraz wejdziemy na terytorium zamku. I wchodzimy sobie na terytorium zamku. Pięknie to wszystko wygląda. Tutaj mamy mury, fosy z jednej i z drugiej strony. Dopisała nam piękna pogoda, jest dwadzieścia trzy stopnie i piękne słoneczko. Z takich ciekawostek przed chwilą audioprzewodnik powiedział nam, że te cegły, które są ciemniejsze, to po prostu były w piecu mocniej wypalone, są przepalone i z takich cegieł układa się, układało się różnego rodzaju wzorki.
I mamy bramę zamku. Trzeba powiedzieć, że solidna konstrukcja, gruba. I jeszcze tutaj kraty, które są teraz podniesione, a były opuszczane na linach. I wchodzimy na terytorium zamku. I weszliśmy właśnie tą bramą, którą widzicie, i jesteśmy na dziedzińcu Zamku Średniego, a przed nami piękna część Zamku Wysokiego z pięknie powiewającą flagą Polski na samym wierzchołku wieży. Tu mamy skrzydła. W jednym skrzydle była kiedyś część gościnna, a w tym skrzydle była część jadalna. Tutaj spotykali się na obiady, kolacje i biesiadowali, mile spędzając czas. I będziemy przechodzili teraz przez tak zwaną y, suchą y, fosę, która oddziela część Zamku Średniego od Zamku Wysokiego. Wygląda to tak. No jest wysoko, nie powiem. Jest tu dobrych parę metrów. I z drugiej strony mamy taki widok. Fosa ta nigdy nie była wypełniana wodą, ponieważ już sama jakby jej wysokość stanowiła opór yy, nie do przejścia. A zastanawiacie się pewnie, do czego służą te kule. Były one jakby przeciwwagą mostu zwodzonego. I z tego, co mówi przewodnik, działa to aż do dziś. Spacerujemy sobie właśnie tutaj między murzem, dlatego się to tak nazywa, że z jednej strony mamy mur, z drugiej też. I zaraz najprawdopodobniej wejdziemy do kaplicy. Jesteśmy właśnie w kaplicy, w której to od czternastego wieku dokonywało, dokonywano pochówków wielkich mistrzów zakonu krzyżackiego. Zostały trzy grobowce.
Weszliśmy właśnie na teren ogrodów różanych. Jeszcze zbyt wiele róż nie ma, ale już pojedyncze sztuki są. No i tak to wygląda tutaj inne rośliny. Wszystko otoczone pięknymi murami. Nie ma tu wiaterku, ciepełko, dlatego tak mi się wydaje, że róże mają tu dobry klimat do rośnięcia. Masa pąków. Będzie tu pięknie za jakiś czas. Piękne drzewo. Fundamenty robią wrażenie. trzy i pół metra grubości z kamienia. No, to porządna budowla. Nie dziwię się, że stoi do dzisiaj. A tu pięknie natura zaczyna wchodzić na kamienie i pnie się do góry. Powiedzenie jest takie, że Malbork z błota powstał. Chodzi o to, że e, błoto to tak e, bardziej dokładnie mówiąc glina i były stworzone specjalne piece, które właśnie wypalały takie cegły, które później ekipy tutaj budowały. I wchodzimy teraz tym pięknym przejściem na terytorium Zamku Wysokiego. Brama, nie powiem, też porządna, pięknie zdobiona. Naprawdę, naprawdę robi to wrażenie. I znajdujemy się obecnie na dziedzińcu Zamku Wysokiego. Piękna architektura, zwieńczona piękną wieżą z flagą Polski. Jeszcze korzystając z tych pięknych okoliczności i, i podziwiając piękny zamek w Malborku i korzystając też z tego, że nie ma tutaj akurat wiatru, chciałbym wam powiedzieć parę słów o zamku w Malborku. Jest to największa i najlepiej zachowana forteca średniowiecza w Europie, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Budowę zamku rozpoczęto w trzynastym wieku i był siedzibą wielkich mistrzów zakonu krzyżackiego i stolicą państwa krzyżackiego. W piętnastym wieku pobliskie tereny zostały zdobyte przez Królestwo Polskie, ale zamek został wykupiony od Krzyżaków. Jest to więc nie tylko największy na świecie zamek, ale i największa konstrukcja wykonana z cegieł. Ciekawostką jest, że cały kompleks zbudowany jest ponoć z trzydziestu milionów cegieł, a cztery i pół milionów z nich znajduje się w Wysokim Zamku.
Powierzchnia całego zamku to ponad sto czterdzieści trzy tysiące metrów kwadratowych. Zamek niestety najbardziej ucierpiał podczas drugiej wojny światowej, ale dzięki świetnie przygotowanym planom udało się go odrestaurować. I wchodzimy teraz do góry schodkami. Zobaczymy, co tutaj na nas czeka. I mamy pie- piękne krużganki. No naprawdę wygląda to pięknie. I widok z krużganków na plac, na którym przed chwilą żeśmy byli. Doszliśmy do Złotej Bramy z pięknymi zdobieniami i z jedynymi drzwiami, które zachowały się z czasów średniowiecza. I idąc tym korytarzem doszliśmy do takiego pomieszczenia, gdzie jest ekspozycja, jak wyglądała średniowieczna toaleta. Fajnie jest, bo jest bardzo ciepło na dworze, może koło dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, a tutaj na zamku jest chłodniutko. I widok. Patrzcie, jak to jest wszystko pięknie wykonane. Jakie piękne, kręcone schody. To jest po prostu cudo, jak to jest zrobione. Naprawdę, naprawdę ten zamek to jest wielka klasa. I mamy jeszcze taki sklepik, gdzie możemy kupić jakąś pamiątkę. My jak zawsze wzięliśmy magnesik, mamy z każdego miejsca. No i to by było chyba koniec tej yy, wycieczki. Zobaczymy jeszcze, co nam powie nasz, nasz audioprzewodnik. Póki co każe nam wracać do tej bramy, którą wchodziliśmy na terytorium zamku. Zobaczcie grubość bramy, to jest moja ręka, szersza od mojej ręki. I wychodzimy i zobaczymy, gdzie dalej będziemy pokierowani. Przy wyjściu tutaj zostawiamy słuchaweczki, które dostaliśmy przy zakupie biletów.
I tą samą bramą, którą żeśmy wchodzili, wychodzimy. Wyszliśmy z wewnętrznej części zamku i idziemy jeszcze sobie, obejdziemy tutaj naokoło, zobaczymy, jak wygląda z drugiej strony, od strony rzeki. I tu jeszcze z ciekawostek mamy historyczne danie krzyżackie, którym tak naprawdę krzyżacy się tylko odżywiali. Jest to oczywiście narodowy kebab. Przechodzimy na drugą stronę rzeki Nogat, a robimy to po to, żeby zobaczyć zamek z szerszej perspektywy. I jeszcze rzut oka na zamek krzyżacki w Malborku w pełnej okazałości. Naprawdę zamek robi gigantyczne wrażenie. Tutaj mamy most, którym żeśmy przeszli na drugą stronę rzeki. Naprawdę, Malbork jest ok. Odpoczywamy sobie po zwiedzaniu zamku w Malborku. Nam zwiedzanie zajęło około półtorej godziny, ale musicie pamiętać, że zwiedzaliśmy tylko trasę zieloną, czyli zewnętrzna część zamku bez środka i, i komnat. Czy warto? Na pewno warto przyjechać do Malborka, warto zobaczyć. Nam się bardzo podobało. Kiedyś wrócimy i zobaczymy tą trasę długą z pomieszczeniami. Dziś zajechaliśmy w drodze nad morze, jedziemy do Trójmiasta i stamtąd będą odcinki, więc oglądajcie. Malbork nam się bardzo podobał, na pewno warto tu przyjechać, warto zobaczyć, jest to coś wspaniałego, więc polecamy Wam i zapraszamy do odwiedzenia. Dziękujemy serdecznie, że byliście z nami, było wam, było nam bardzo miło, Wam mam nadzieję też. Do zobaczenia nad morzem. Trzymajcie się, cześć.